Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Umiłowani w Chrystusie Panu, wśród nas zgromadzonych w imię Chrystusa, by złożyć Bogu Najświętszą ofiarę, stoją dziś dzieci, które po raz pierwszy przyjmą w Komunii Świętej ciało Pana Jezusa. Jest to wielka chwila dla całego Kościoła. Oto przybywa tylu nowych uczestników stołu, który Pan Jezus co dzień przygotowuje. Jest to też wielka chwila dla was, drogie dzieci, bo od tej mszy świętej zaczniecie korzystać z tego prawa, które otrzymaliście na Chrzcie Świętym. Prawa dzieci Bożych do pokarmu dającego życie wieczne. Drogi Ojcze, kochana mamo,
Drogi Ojcze i kochana Mamo,
wielka radość jest dzisiaj w moim sercu.
wielka radość jest dzisiaj w moim sercu.
Dzięki wam,
Dzięki Wam, Waszym trudom
waszym trudom i pobożnemu wychowaniu,
i pobożnemu wychowaniu.
Pan Bóg przychylił mi dzisiaj nieba.
Pan Bóg przychylił mi dzisiaj nieba.
Dziękuję Panu Bogu za to.
Dziękuję Panu Bogu za to.
Dziękuję wam za to,
Dziękuję Wam za to,
że żyję na tym pięknym świecie,
że żyję na tym pięknym świecie,
że mam takich dobrych, kochanych rodziców.
że mam takich dobrych, kochanych rodziców.
Przyrzekam zawsze
Przyrzekam zawsze kochać Was,
kochać was, teraz i na starość,
teraz i na starość,
taką samą miłością,
taką samą Miłością, jaką wy mnie kochacie.
jaką wy mnie kochacie. Jestem jeszcze małym dzieckiem.
Jestem jeszcze małym dzieckiem.
Potrzeba mi waszej opieki i pomocy.
Potrzeba mi waszej opieki i pomocy.
Proszę was,
Proszę was,
wychowujcie mnie
wychowujcie mnie
na dobrego człowieka.
na dobrego człowieka.
Chcę być w życiu i po śmierci
Chcę być w życiu i po śmierci szczęśliwy.
szczęśliwy. A to od was, kochana mamo i tato, zależy.
A to od was, kochana mamo i tato, zależy.
Od was uczę się sztuki życia.
Od was uczę się sztuki życia.
Dajcie mi dobry przykład
Dajcie mi dobry przykład
swoim postępowaniem.
swoim postępowaniem.
Kochana mamo i tato,
Kochana mamo i tato, proszę was, udzielcie mi
proszę was, udzielcie mi waszego rodzicielskiego błogosławieństwa.
waszego rodzicielskiego błogosławieństwa.
Drodzy rodzice, popatrzcie na twarz waszego dziecka. Jak w zwierciadle zobaczycie odbicie waszego podobieństwa. W żyłach tego dziecka płynie wasza krew, radość i szczęście, które rozpierają jego pierś, są i waszym szczęściem. Jakże głęboko zapadł w wasze serca ten niewinny szczebiot. Dziecię przekazał wam miłość, bo tym tylko może się odwdzięczyć za wasz rodzicielski trud. Prosiło o wychowanie i przykład. Tego nie możecie odmówić waszemu dziecku. Prośby te nie mogą być odrzucone. Rozwiązłość, pijaństwo, zły przykład, bezbożność i lenistwo środowiska powinno martwić rodziców i mobilizować do wysiłku, aby świat, w którym wasze dziecko wzrasta, było naprawdę Bożym światem, pełnym uśmiechu, dobroci i cnoty i wierności Bogu. Prośba dziś wypowiedziana przez dziecko i odpowiedzialność za nie przed Bogiem muszą być mocniejsze od chwilowych przyjemności. Macie, drodzy rodzice, wielką odpowiedzialność przed Bogiem za dziecko. Bądźcie dla niego wzorem bogobojnego i cnotliwego życia. Ojcowie wyciągają prawe dłonie w kierunku swego dziecka. Powtarzają za mną słowa. Dobry Bóg
Dobry Bóg
i Matka Najświętsza
i Matka Najświętsza
niech Cię mają w swojej opiece
niech Cię mają w swojej opiece
i we wszystkich Twoich poczynaniach
we wszystkich Twoich poczynaniach.
ja, Ojciec Twój,
Ja, Ojciec Twój,
błogosławię Cię
błogosławię Cię w imię Ojca
w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Mamy wyciągają. Dobry Bóg i Matka Najświętsza
Dobry Bóg i Matka Najświętsza,
niech Cię mają w swojej opiece
niech Cię mają w swojej opiece
i we wszystkich Twoich poczynaniach
i we wszystkich Twoich poczynaniach.
ja, Matka Twoja,
Ja, Matka Twoja, błogosławię Cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
błogosławię Cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Panie, wysłuchaj modlitwę moją.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie
Pan z wami.
i z duchem Twoim.
Módlmy się, Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, który zrodzony przed wiekami, chciałeś jednak w doczesności być dzieckiem, miłujesz niewinność tego wieku. Ty z miłością, której błogosławić przedstawiane Ci dzieci. Racz więc te dzieci zawczasu od słodyczy swojego błogosławieństwa i spraw, aby złość nie odmieniła ich umysłu oraz dozwól, aby wzrastając w latach mądrości i w łasce, mogły zawsze się podobać Tobie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój i błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie na zawsze.
Amen.